Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj mamy czwartek. E, dzisiaj jesteśmy tutaj na polu naprzeciwko domu, także bliziutko. I dzisiaj przez to, że już jest ciepło, e, no to dzisiaj w końcu ruszyliśmy z lucerną, jak widzicie. Jak, o ile się nie mylę, to jest trzeci pokos. E, co prawda ja się dopiero uczę co i jak, ale wydaje mi się, że trzeci, zaraz zresztą tutaj wejdę do Kamila, do ciągnika i się upewnię, ale wydaje mi się, że trzeci, trzeci pokos, tak dziwnie jeździ Kamil z tą łychą. E, wydaje mi się, że trzeci pokos. Także, także mamy koło dziewiętnastej. Kamil już chyba od godziny jeździ e, i kosi, także myślę, że jutro będzie e, zgrabianie i balotowanie. No mam nadzieję, że tak się uda w piątek, bo w sobotę Kamil idzie do pracy, także będzie mniej czasu, e, no żeby w niedzielę zacząć żniwa, bo dalej jest taki plan, dalej jest taki plan, także e, zobaczymy, jak to wyjdzie i czy się tutaj uda wszystko zrobić. Trochę Kamil ma tego koszenia, e, no by się udało zdążyć. Dobra, lecę do Kamila, do ciągnika. Dobra, my tutaj kosimy, a, a przyjechało wapno w międzyczasie, także jeszcze pilnujemy, żeby tutaj pan się nie wywalił. Także tutaj będzie wysypane. Niech was w ogóle nie zdziwi, że to serio jest lucerna, tylko jakaś troszkę zakwitnięta. E, bo widzicie już same fioletowe kwiatki, jak ja to nazwę nieprofesjonalnie. Ale już zaczęła nam lucerna kwitnąć, bo cały czas przez to żelało. No to nie było jak tego skosić i widzicie, no wygląda to już jak wygląda. Na pewno za późno, ale no jak się nie da. No tak to niestety wygląda. Taka już widzicie, zakwitnięta. Powiem wam, że ja zawsze uważam, że Kamil sobie robi ze mnie jaja na polu, bo jak ja idę do niego z jednej strony, to on nagle zawraca i jedzie z drugiej strony pola. Mówię, dobra, no to jeździ tak, wiecie, obok siebie. No to on nagle zaczyna objeżdżać całe pole. Zawsze sobie robi ze mnie, właśnie nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, ale zawsze sobie robi ze mnie jaja, żebym więcej chodziła. Teraz przyszłam do Kamila i teraz Kamil e, zrobi test, czy dobrze wszystko powiedziałam.
A co powiedziałaś?
Trzeci pokos.
No, trzeci pokos. Szczerze? Ten trzeci pokos miał być zrobiony już dawno. Nie wiem, czy to wspominałaś o tym.
No widać, że jest cała... Znaczy, dla mnie jest piękna, są kwiatki po prostu.
Przekwitnięte. No tak, ale ja, jako pasza to już nie jest niestety za dobra, ale no, że przypadało co chwila cały czas.
<laughs>
Miał być już zrobiony mm, trzeci pokos dawno, a teraz już miał rosnąć czwarty, żeby na koniec sierpnia czwarty i później we wrześniu zrobić ostatni już piąty, ale niestety
Nie tłumacząc się, nie nasza wina. Wyjdzie, że będą cztery.
wyjdą, że będą cztery, zobaczymy zresztą jak będzie z pogodą. No, tak to wyglądało właśnie, spójrzcie.
Może teraz będzie wrzesień cały, wiesz, słoneczny.
Ładnie. No może tak być, ale zależy jaki październik będzie też, bo też nie chcę na zimę zostawiać za krótkie, jak w zeszłym roku było. No zobaczymy. Wspominałaś?
Ale że co, że za krótko...
No, że za krótko to niby tam źle się, źle zimuje wtedy.
Ale jak co za krótko? Za krótko leży, czy za...
Skoszona będzie.
Aha. Czaję, czaję.
Tutaj wapno, ma, które nam przywieźli przed chwilą.
O, właśnie nagrałam, jak przywozili w międzyczasie.
To ma, wapno magnezowe w tym roku. Musimy jedną działkę trochę wzbogacić. Yy, nie wiem, czy pamiętacie tą działkę, gdzie rósł nam jęczmień zimowy i byliśmy wios no, wiosną sobie z tym prostym pH metrem i tam wapno trzeba wysiać, po tych dołkach zwłaszcza.
A testy robić.
No i zdecydowaliśmy się na te sypkie jednak, a nie, a nie e, granulowane. Granulowane. No, dlatego tak to wygląda. Masz?
Nagrywam, odwróciłam wam kamerę na Kamila, żebyście patrzyli tylko na Kamila, bo mnie inaczej ręka boli.
No, to ja zapomniałem, coś miałem mówić, ale zapomniałem.
Że nasypałeś chyba.
Co nas spać?
No właśnie, nie wiem. Przepraszam, dotrzymałam ci.
Nie no, będzie na ten jęczmień. Eee, to chcemy sobie wysiać. Później zasiał ten poplon, yy, groch, wykon na zimę, żeby przemarł na te ekosematy i będzie, to będzie szykowane stanowisko pod kukurydzę. Z jednej strony mniej będzie roboty jesienią, bo mniej orki, bo dopiero będziemy to orać sobie po, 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 po połowie lutego, po piętnastym lutym, więc na jesień będzie mniej robotki. I tak wiecie, napadało dużo, miałem powiedzieć, ciężarów. A właśnie, wiem już sobie.
No.
Wysypaliśmy sobie tutaj na lucernę, miało iść na pole właśnie po tym jęczmieniu, ale tam mamy pole przetalerzowane, a że u nas spadło dużo wody, to baliśmy się, żeby e, że tą wanną jak wjedzie, to będzie miał ciężko z wyjazdem już. Nie chcieliśmy, żeby tam mm, robił kolejny i tak dalej, dlatego też tutaj, ale tu i tak zrobił kolejny, nosić na połowę koła i tak musiał wjechać, ale udało mu się samemu wyjechać, więc tam na pewno byłoby gorzej.
Pan byłby na filmie, wywaliłem ciężarówkę na polu czy coś.
Tak, albo zakopał się i może by był bardziej tytuł chwytliwy,
<laughs>
ale niestety nie ma.
Plan jest taki, że kosimy dzisiaj. Dzisiaj mamy dziesiątego sierpnia. Jutro tata zgrabia zetorem, a ja od razu będę balotować. Bo wydaje mi się, że będzie już ok, żeby szybko owinąć i szykować się powoli przyczepy. Chciałem jeszcze trochę gnoju wywieźć, ale szykować już powoli przyczepy na, na pszenicę, ponieważ może być tak, że będziemy kosić w niedzielę.
W sobotę po pracy musisz to ogarnąć, wiesz?
Tak, w sobotę się ogarnie po południu. Chciałem wywieźć dwie, trzy przyczepy jeszcze tego gnoju i umyć te przyczepy i znowu no, na początku.
A kie- kiedy chcesz je wywieźć?
Co?
Kiedy chcesz je wywieźć?
W sobotę. Ale w sumie jedną do umycia, bo druga jest ok. Tam tandem od, po tym oborniku będzie do umycia, a druga jest ok. A miało być tak, że skosimy sobie zboża i później będę ten obornik na spokojnie woził, ale niestety deszcze nie pozwoliły i dlatego musiałem ubrudzić tą przyczepę.
No tak.
Więc jeszcze przed nami filmy ze żniw, ze zbiory, z balotowania słomy, ze zwózki słomy, więc będzie się jeszcze trochę działo nas, nie babcia?
No.
A później siewy rzepaku
No, ledwo skończymy te żniwa, już będą siewy przecież.
i będziemy siać rzepaki zaraz.
No.
Orki, majorki.
No, zaraz będzie, wiesz, połowa sierpnia, a zaraz połowa września i...
A, na mnie ostatnio mówiła, że gadam jak stary dziadek, że już wakacje minęły, że już ten, a sama teraz coś.
<laughs> Nie. Nie, no bo ty tak gadasz, że już, o, już zaraz jesień, już coś ten. A ja aż tak nie gadam.
Ja tam lubię jesień. Później jeszcze buraki, zbiór słonecznika, kukurydzy.
A, na burakach jeszcze nigdy nie dotrwałam, bo to zawsze w nocy albo koło piątej, czy któreś to.
Ja właśnie nie było, jeszcze nie byłaś na zbiorze, nie? Buraka.
Nie, nie dotrwałam nigdy. Jakbym miała tak wstać wcześniej, to dziękuję.
No zazwyczaj ostatnio tak w nocy przyjeżdżają, nie?
No właśnie. Nie bardzo.
To też takie... Ra, raz chyba w dzień przyjechali. Czekaj, raz. Nie, no.
No, ale to ja chyba nie pamiętam. Nie, nie za moich czasów.
Nie, to pierwsze, pierwsze zbiory nasze buraka, pierwszy raz jak mieliśmy, w siedemnastym roku to było. I to wtedy pamiętam dzień było i a inni, no i, i raz byli w zeszłym roku, nie, dwa lata temu byli, a nad ranem kończyli po prostu, w nocy przyjechali, ale rano jeszcze jak im było jasno, to kończyli wybierać, taka końcóweczka.
Pan Bociek, widzicie? Chodzi pan Bociek, tylko jeden Bociek.
I tak, no, no, mówię, ja uważam, że tak działa się, tak?
Tylko je... Tak, wystraszyłeś się, co powiem. Powiedz mi, Kamil, jak się czujesz? Inne siły, nie? No powiedzcie, że Kamil jakiś taki od razu szczuplejszy, nie?
Ale inny siły trzeba.
Jak taka lepsza pogoda jest.
<laughs>
Taki weselszy.
No wiadomo, nie? Ale jak jest pogoda zawsze, jak jest ładna pogoda, bo pogoda jest zawsze, e, chce się coś tam działać, robić. No, każdy tak ma.
Tak.
Dobra, ja już spadam do domu. O, jak widzicie, jaka ładna godzina, ładnie słonko zachodzi. E, czekajcie, w złą stronę się obracam, tu jest Kamil. E, a Kamil ma jeszcze dwa, dwa kawałki. Ta w sumie jest największa taka działka, a potem ma dwa, dwie takie mniejsze, dużo do skoszenia, ale mówi, że i tak będzie robić tak długo, jak mu się uda, czyli nie wiem, <laughs> może dwudziesta pierwsza już się uda, także może nie jakoś mega długo, ale będzie robione tak długo, żeby je tutaj skończyć, no wiecie, żeby się wyrobić przez ten weekend, a nie siedzieć w święto we wtorek jeszcze, jeszcze na polu. Także my kończymy ten film, widzimy się prawdopodobnie w zgrabianiu albo e, balotowaniu jutro. Na razie. A, widzicie, ostatni kawałeczek. Bociek Kamila pilnuje, także ja mogę iść. Yy, I prawie cały skoszony tutaj. Tak to wygląda. Dobra, lecę.